Dzień dobry, witajcie w magazynie Betcris Łódzkiej czwartej Ligi.
Czołem.
Dziś po raz kolejny o nietypowej porze, a wszystko przez rozegraną środową kolejkę.
Niecelnie za plecy Kępskiego.
Nie ma co tracić czasu, pokażmy bramkę wybraną przez kibiców podczas głosowania w ramach gola siódmej kolejki.
Białas.
A kto wygrał? Łukasz Rakowski, Pogoń Zduńska Wola. Zanim obejrzysz, zasubskrybuj na YouTubie Lożę Sportową i Łódzki Związek Piłki Nożnej. Będziemy jeszcze bliżej Ciebie.
Wybicie
Przechodzimy do szybkiego podsumowania ósmej kolejki spotkań.
jak na razie. No i jeśli ta pierwsza połowa
Zaczynamy od Widzewa dwa Łódź, który zagrał z Ceramiką Opoczno.
bez wątpienia najjaśniejszy punkt tego meczu, ale nie!
W trzydziestej dziewiątej minucie wpadł pierwszy gol. Po wykonanym rzucie rożnym Mateusz Kępski na jeden do zera.
Jednak nie! Mateusz Kępski
W sześćdziesiątej drugiej minucie mieliśmy faul w polu karnym.
Walczył jeszcze Kazimierowicz, jest Niedzielski. W starciu z Korczyńskim, ależ zamieszanie, pada Niedzielski na murawę.
Pan Tomasz Lewandowski, sędzia tego spotkania, podyktował jedenastkę. Wykorzystał ją pewnie Daniel Mąka i mieliśmy dwa do zera dla gospodarzy.
Mąka. Kończył intencję Mąki Dawid Kowalski, ale nie był w stanie tej piłki sięgnąć.
W siedemdziesiątej ósmej minucie gola na trzy do zera zdobył z najbliższej odległości Daniel Mąka.
Wędner przeszedł na prawą flankę. Jest Niedzielski.
I mieliśmy wynik w Łodzi trzy do zera dla łódzkiego Widzewa.
Niedzielski otrzymał podanie od Korczyńskiego. Wystawił piłkę Danielowi Mące. Widzew trzy, Ceramika zero. Kolejny raz.
Przed nami L K S Kwiatkowice i Orkan Buczek. W tym spotkaniu wpadł tylko jeden gol w siedemdziesiątej siódmej minucie strzelony przez Daniela Potakowskiego. Jesteśmy już w Zgierzu, Boruta zagrał z Polonią Piotrków Trybunalski. I w tym meczu również zobaczyliśmy tylko jedną bramkę. W trzydziestej siódmej minucie Dawid Lenarcik na jeden do zera dla Polonii Piotrków Trybunalski i proszę zobaczyć to efektowne salto. Tym razem zobaczymy nieco więcej goli. Jesteśmy już w Wieluniu, który zagrał z Jutrzenką Drzewce. W dwunastej minucie Jakub Perek dla gości. W dwudziestej trzeciej minucie sędzia Mateusz Kowalski podyktował karnego i Robert Matusiak na jeden do jednego. Chwilę później mieliśmy drugiego gola dla gości i ponownie zdobyty przez Jakuba Perka. W siedemdziesiątej drugiej minucie Mikołaj Cyrus doprowadził do wyrównania i W K S Wieluń zremisował z Jutrzenką Drzewce dwa do dwóch.
To teraz Omega Kleszczów i Sokół Aleksandrów. W pierwszej połowie nie zobaczyliśmy goli, za to w sześćdziesiątej minucie Michał Wolinowski na jeden do zera dla Sokoła Aleksandrów. dziesięć minut później mieliśmy rzut rożny i podwyższył Przemysław Woźniczak. W siedemdziesiątej trzeciej minucie widzieliśmy piękne wykonanie rzutu wolnego przez Krzysztofa Michalaka i mieliśmy wynik jeden do dwóch. W osiemdziesiątej szóstej minucie Krystian Ślęzak zdobył trzecią bramkę dla Sokoła. Omega Kleszczów przegrała z Sokołem Aleksandrów jeden do trzech. A to już Skalnik Sulejów i R K S Radomsko. W szóstej minucie Juliusz Molis strzelił piękną bramkę dla drużyny gości. W szesnastej minucie Dariusz Dudkiewicz doprowadził do wyrównania. A w trzydziestej dziewiątej minucie ten sam piłkarz zdobył gola na dwa do jednego. I takim wynikiem zakończył się mecz Skalnika Sulejów z R K S-em Radomsko. Jesteśmy w Strykowie. Zjednoczeni zagrali z Pogonią Zduńska Wola. W dwudziestej piątej minucie Mikołaj Kamańczyk na jeden do zera dla gospodarzy. W trzydziestej drugiej minucie Mikołaj Kamańczyk podwyższył i mieliśmy już dwa do zera. W czterdziestej trzeciej minucie po ładnej wymianie kilku podań Marcin Juraś na trzy do zera dla gospodarzy. Pogoń Zduńska Wola zdobyła honorowego gola w czterdziestej ósmej minucie. Proszę zobaczyć, jak ładnie uderzył na bramkę Wiktor Stępień. Zjednoczeni Stryków pokonali Pogoń Zduńską Wolę trzy do jednego. A teraz Włókniarz Zelów i Zryw Wygoda. Trzeba przyznać, że Włókniarz wraca na odpowiednie tory. Tak jak powiedział trener Dawid Wnuk. Nie wyobraża sobie, aby ta drużyna w tym sezonie pożegnała się z Betcris Łódzką czwartą ligą. W dwudziestej dziewiątej minucie najpierw uderzał Igor Świątkiewicz, a piłkę dobił Piotr Boczkiewicz i mieliśmy jeden do zera dla Włókniarza Zelów. W pięćdziesiątej minucie Igor Świątkiewicz na dwa do zera. W trzydziestej minucie sędzia Adam Faliszewski podyktował karnego. Igor Świątkiewicz na trzy do zera. W siedemdziesiątej trzeciej minucie Igor Tomaszewski pokazał, jak powinno uderzać się w kierunku bramki. Bardzo ładny strzał zakończył się golem, niestety honorowym golem dla Zrywu Wygoda. Włókniarz Zelów wygrał trzy do jednego.
Druga.
Nasz mecz numer dziewięć to G K S Bełchatów i Stal Niewiadów. W tym spotkaniu zobaczyliśmy dziesięć goli. W trzeciej minucie Łukasz Wroński na jeden do zera. Trzy minuty później podwyższył na dwa do zera. W dwunastej minucie Tomasz Bąkowicz.
W trzydziestej trzeciej minucie ponownie Łukasz Wroński i miał już hat-tricka. W pięćdziesiątej drugiej minucie Przemysław Zdybowicz. Cztery minuty później Damian Warnecki. W pięćdziesiątej ósmej minucie Przemysław Zdybowicz ponownie, tym razem na siedem do zera. W sześćdziesiątej minucie Artur Golański. W osiemdziesiątej czwartej minucie Mikołaj Grzelak. Ostatniego gola w tym meczu zdobył Bartłomiej Trzeboński w osiemdziesiątej szóstej minucie. G K S Bełchatów wygrał ze Stalą Niewiadów dziesięć do zera. Posłuchajmy teraz szkoleniowca G K S-u Bogdana Jóźwiaka oraz zawodnika gospodarzy Mikołaja Grzelaka.
Najważniejsze dla mnie dzisiaj było podejście drużyny. O tym sobie rozmawialiśmy w tygodniu przed tym spotkaniem, że musi być podejście takie jak przed meczem z Wieluniem. Mobilizacja, zaangażowanie. I to dzisiaj było na dobrym poziomie i dlatego taki, taki wynik, mecz bez żadnej historii, dobra skuteczność.
No, fajnie na pewno, fajne wspomnienie będzie z, z tego meczu. Po pierwsze e, zaszczyt, e, tak jak już mówiłem, e, założyć znowu koszulkę z herbem G K S-u, wyjść tutaj na tą murawę i przed tą publicznością. E, no i jeszcze do tego ta bramka, więc na pewno, a też nieczęsto się zdarza w moim wykonaniu te, te, te bramki, więc na pewno będę pamiętał długo, długo.
A to już K S Kutno i A K S S M S Łódź. W tym spotkaniu nie zobaczyliśmy żadnej bramki, za to w drugiej połowie poważnej kontuzji nabawił się bramkarz gospodarzy Michał Sokołowicz, który musiał opuścić boisko. Nie lubimy takich meczów, nie lubimy kontuzji i bezbramkowych remisów. Zatem spójrzmy teraz w tabelę. Jeszcze zaproszenie na najbliższy weekend. A teraz wybierzmy gola ósmej kolejki. Poznajcie nominacje. Krzysztof Michalak, Omega Kleszczów. Juliusz Molis, R K S Radomsko. Dariusz Dudkiewicz, Skalnik Sulejów. Wiktor Stępień, Pogoń Zduńska Wola. Igor Tomaszewski, Zryw Wygoda. Łukasz Wroński, G K S Bełchatów.
Głosujemy na stronie facebookowej Loży Sportowej. To wszystko na dziś. W następnym magazynie widzimy się w środę o godzinie dwudziestej. Do zobaczenia. Czy wiesz, że mecze kolejki w całości obejrzysz na YouTubie Łódzkiego Związku Piłki Nożnej, a gola kolejki wybierz na stronie facebookowej Loży Sportowej. Subskrybuj i lajkuj.